Witam serdecznie na moim kanale Be-Art Tarot. Dzisiaj zrobimy czytanie miesięczne, ogólne dla znaku zodiaku Strzelec i zobaczymy, jakie energie będą chciały nam się tutaj pokazać na ten miesiąc. Będzie to czytanie ogólne, natomiast w dalszej części czytań przyjrzymy się dokładnie tym aspektom dotyczącym pracy, uczuć i wszelkich jakichś energii, które będą chciały się dla Was w tym miesiącu ujawnić. Wszelkie informacje na temat rozszerzonego czytania lub osobistej rezerwacji u mnie znajdą się w polu opisu poniżej. Proszę pamiętać, że są to odczyty ogólne, nie ma możliwości, by w pełni rezonowały z każdym, więc proszę wziąć tylko to, co rezonuje, co działa, co pomaga w Waszej osobistej sytuacji, a to, co nie ma wpływu na Ciebie, to należy odrzucić. Dobrze, przechodzimy do czytania dla strzelców na grudzień. Zobaczmy najpierw kartę przewodnią. Jaka energia tutaj wokół Was w grudniu się szykuje. Strzelec grudzień, poproszę o energię na grudzień. Dla Was troszeczkę karta taka mówiąca o niezadowoleniu, o jakiejś nudzie. Może ona oznaczać, że będziecie w tym miesiącu doświadczać stagnacji, jakiegoś niezadowolenia. Możecie otaczać uczucie niepokoju, zniecierpliwienia. Niektóre projekty czy sytuacje mogą nie postępować wystarczająco szybko i to może Cię wyczerpywać emocjonalnie i energetycznie. Pokazuje się tu również, że możesz pragnąć zmian i chociaż jedne drzwi mogą się zamykać, to nie skupiaj całej energii na tym, ponieważ szansa wkrótce pojawi się jakaś nowa, tak? Więc jakby miej wiarę w boski czas i wiedz, że wszystko zmienia się z jakiegoś powodu, tak? I w odpowiednim dla Ciebie czasie, więc może teraz jest czas na to, żeby odpocząć, żeby skupić się na planach na przyszłość, na nowych rzeczach, natomiast nie skupiać się na tym, co odchodzi, co ucieka z naszego życia i co już nie wnosi żadnych wartości do naszego życia. Więc jest to czas jakby poszukiwania nowych rzeczy, nowych pomysłów, nowych idei, czas na to, żeby ponownie ocenić pewne rzeczy, nabrać odpowiednich spostrzeżeń i skupić się na tym, co przychodzi, tak, co może się wkrótce dla Ciebie pojawić. Dobrze, wyciągniemy sobie teraz karty tarota i zobaczymy w pierwszej kolejności sprawy zawodowe, sprawy kariery dla Ciebie. Co w grudniu dla Strzelca? Jakie energie dla Strzelca na grudzień? Jakie energie dla Strzelca na grudzień? I mamy kartę Króla Denarów. Mamy kartę Rycerza Kielichów i kartę Sprawiedliwości. Pokazuje się, że w tym miesiącu będziecie dobrze sytuowani, nie będziecie narzekać na brak finansów, na brak pracy. Jest to karta stałości, poczucia bezpieczeństwa, znajdowania się na właściwym miejscu, tak? I płynącego z tego zadowolenia. Udaje się tutaj podejmować właściwe decyzje, właściwie inwestować również pieniądze, wydawać, lokować pieniądze. Są tutaj wszelkiego rodzaju udane transakcje.
Mogą przyjść też jakieś dobre informacje dotyczące załatwianych spraw urzędowych lub spraw dotyczących jakichś transakcji, ofert. Są to również wszelkiego rodzaju sprawy sądowe, porady prawne, które będą zrealizowane z korzyścią dla Was. Czyli mogą pojawić się informacje w tym miesiącu, które będą miały dobry wynik, rezultat dla Was, a mogą one dotyczyć właśnie spraw jakichś prawnych. Zobaczmy w takim razie, co w sprawach uczuciowych dla Was. Co w sprawach uczuciowych dla Strzelca na grudzień. Mamy kartę 10 kielichów. Mamy kartę kochanków i mamy kartę 9 buław. Tu przede wszystkim jest ogromne zadowolenie z bycia w partnerstwie, zadowolenie bycia wspólnie z rodziną, spędzania wspólnie czasu. Są tutaj również pokazane randki, miło spędzony czas, wszyscy są zadowoleni z bycia razem. Natomiast jest też pokazana tutaj chęć wycofania się z jakiejś sytuacji, która może być dla Was stresująca w tym okresie. Pomimo tego, że mamy dziesiątkę kielichów, która mówi o zadowoleniu, spełnieniu, o wszelkich potrzebach, które są dla Was i są one zaspokajane, to karta kochanków może mówić o tym, że macie tutaj jakiś wybór pomiędzy dwoma uczuciami, tak? I to może powodować jakiś w Was stres, chęć wycofania się, chęć ucieczki od tego. Może decyzja związana z jakąś osobą, z nowo poznaną, z partnerem, wywołuje w Was taki niepokój. Oczywiście przyjrzymy się dokładniej tym kartom w czytaniu rozszerzonym, żeby zobaczyć, o co tutaj może chodzić. I zobaczmy teraz, czego nie spodziewacie się w miesiącu grudniu, a co może się pojawić dla Was jeszcze. Taka niespodziewana sytuacja. I mamy kartę 6 denarów, kartę wisielca i kartę arcykapłana. Możliwe, że w tym miesiącu będziecie potrzebowali porady lub pomocy kogoś bardziej doświadczonego, kogoś, kto ma jakąś ogromną wiedzę, kto może Was wesprzeć w jakiejś istotnej sprawie, co do której nie jesteście pewni, jaką podjąć decyzję. Jest tu wskazane na to, żeby zatrzymać się z podejmowaniem pewnych kroków, decyzji i przemyślenie pewnych spraw jeszcze raz, spojrzenie z perspektywy na pewne rzeczy, na pewne aspekty, tak? Nie podejmowanie też pochopnych decyzji. Może więc być sytuacja, że będziecie szukali porady u kogoś, pomocy u kogoś, jakiegoś wsparcia, które pomoże Wam rozwiązać Jakiś problem, który stanął być może w miejscu, może jakieś działania nie idą po waszej myśli, może utknęły też w miejscu i będzie jakby potrzeba porozmawiania z kimś, uzyskania pomocy. Może to być również sytuacja, w której będziecie chcieli skorzystać z pomocy pożyczki jakiejś dotycząca spraw finansowych i będzie konieczność wzięcia, pożyczenia pieniędzy, zdobycia pieniędzy, ponieważ pewne projekty, pomysły utknęły w miejscu, nie mogą się rozwijać, nie mogą iść do przodu, tak? I tu jakby wszystko zakończy się dobrze, natomiast będzie potrzebna ta pomoc kogoś bardziej doświadczonego, osoby, która ma jakąś wiedzę i może służyć pomocą, radą. Zobaczmy teraz na koniec jeszcze dla Was kartę wyroczni. Karta ta mówi o wyższej mocy, a więc uświadom sobie, że masz połączenie z siłą wyższą, z obecnością boskości i jesteś chroniony i kierowany przez siły wyższe. I tak jak czasami masz wrażenie, że pewne rzeczy do ciebie przychodzą, pomysły napływają do głowy, to wszystko jest połączone. Zawierasz jakby umowy, rozpoczynasz projekty, negocjujesz, wszystko traktując jakby jakbyś negocjował z partnerem, z siłami wyższymi, tak? Więc jakby karta mówi, że nie odniósłbyś sukcesu bez tego przewodnictwa ducha. I kiedy ta karta się pojawia, kiedy ten symbol się pojawia, to znaczy, że wokół ciebie jest ta obecność sił wyższych i pomaga ci podejmować odpowiednie decyzje, ukierunkować we właściwym miejscu, do właściwego miejsca, rozwiązywać również twoje problemy.
Więc jakby ta karta nawołuje do tego, żeby zaufać, ponieważ jesteś w dobrych rękach, jesteś zaopiekowany i cokolwiek będziesz robił, to siły wyższe wspierają cię w tych dążeniach. Dobrze, to tyle, jeśli chodzi o czytanie wstępne dla Was. Ogólne zapraszam na lekturę rozszerzoną, gdzie będziemy rozwijać sobie te poszczególne tematy na karierę, na uczucia i zobaczymy, co tutaj głębiej nam się będzie chciało pokazać. Zachęcam Was również do tego, żeby zasubskrybować mój kanał. Jeżeli film Ci się podobał, to proszę, żebyś polubił, żebyś zostawił komentarz również. A dzisiaj życzę Wam jedynie miłości, uzdrowienia na Waszej drodze, dobrego samopoczucia i do zobaczenia.